Proszę Państwa, witam bardzo, bardzo gorąco i serdecznie witam wszystkich Państwa na wernisażu pod tytułem Stan nieważkości. Wernisaż ten zwany roboczym tytułem naszym Dual Exhibition jest częścią europejskiego projektu CreArt, w którym to Katowice spośród 11 miast, właściwie nie krajów, miast, bo z polskich krajów jest jeszcze, z polskich miast jest jeszcze Lublin, więc Lublin i Katowice w CreArcie tutaj. Projekt wystawy Dual Exhibition, o którym Wam za chwileczkę opowiem, to nasi autorzy i tutaj bardzo serdecznie ich przede wszystkim witam. Natalia Wirmańska, witam Cię, Natalio, brawo.
Dzień dobry.
Polska oczywiście, a nawet Katowice, bo zaraz Państwu opowiem, <laughs> jakie były tutaj priorytety co do tej wystawy i jakie obostrzenia i dlaczego te dwie osoby akurat. I jeszcze mamy Tomislava. Tomislav Ŝilipetar, Chorwacja. Welcome.
Thank you.
Proszę Państwa, oczywiście i przede wszystkim również witam kuratorkę wystawy, Ada Grzelewska, przed Państwem. Brawo. Tutaj jeszcze brawa o współpracę należą się Danucie Kowalik-Durze, która nie mogła być dzisiaj z nami, ale brawa również dla niej. Danuta w tym projekcie była dyrektorem artystycznym tej oto wystawy. Bardzo serdecznie witam wszystkich z Państwa. Witam tych, których twarze rozpoznaję doskonale. Witam tych, którzy są chyba pierwszy raz w naszej galerii i mam nadzieję, że nie po raz ostatni. Bardzo, bardzo serdecznie witam dyrektora naszej zaprzyjaźnionej galerii BWA, pan Marek Kuś. Dzień dobry, panie dyrektorze. Brawo. Bardzo serdecznie witam panią Ewę Kokot, to jest realizatorka, koordynatorka, pomysłodawczyni wspaniałego projektu Future Artist, który już odbył dziesięciolecie w zeszłym roku, więc wspaniały czas i wspaniała praca z dzieciakami. Bardzo Ci dziękuję też, Ewuniu, i bardzo Cię witam. Wszystkich Państwa bardzo, bardzo serdecznie jeszcze raz witam. I teraz kilka słów, zanim oddam głos autorom i Adzie kuratorce. Tak zastanawiałam się, czy trzeba tłumaczyć Tomislawowi, ale doszliśmy do wniosku, że się rozumiemy troszkę przynajmniej. You understand me? No?
No.
Little bit, maybe a little bit. Okay. Because I'm talking too much.
Yes.
Tak, wiemy, to teraz mówię za dużo. Dobrze, proszę Państwa, dobrze. Dlaczego Dual Exhibition? Wytłumaczmy się. Był to cykl wystaw, tych creartowych wystaw, które się odbyły w kilku miastach, to znaczy ta nasza tutaj odbywa się właśnie w Katowicach, a Dual Exhibition dlatego, że mamy dwóch artystów, którzy ze sobą korespondują, czy ich prace korespondują bardziej ze sobą tutaj na ścianach. Temat stan nieważkości jest tematem wymyślonym przez kuratorkę, której zaraz oddam oczywiście głos, natomiast powiem tylko, że autorzy zostali wyłonieni w ramach konkursu. Jedna osoba musiała być tutaj z miasta, z Katowic, druga osoba jednego z 10 pozostałych miast i właśnie Tomislav oraz Natalia wygrali ten konkurs. Ada, myślę, że to ten czas, żebym wreszcie przestała mówić i oddała głos Tobie. Bardzo proszę.
W każdym razie chyba na początku trzeba byłoby się wytłumaczyć z hasła wywoławczego tej wystawy, dlaczego właśnie stan nieważkości. Zastanawialiśmy się nad takim hasłem, które z jednej strony odda ten specyficzny czas, który, miejmy nadzieję, jest za nami, takiego zawieszenia, takiego troszeczkę niebycia, a z drugiej strony ukierunkuje nas w stronę wolności, lekkości i takiego otwarcia na nowe. Muszę powiedzieć, że sam wybór był niezmiernie trudny. I to, że właściwie udało nam się spotkać tych dwóch artystów w jednej przestrzeni, jest dowodem na to, że język sztuki jak najbardziej ten stan nieważkości przeżył, przetrwał, jest ponad kontynentami, jest czymś, co pozwala nam się skomunikować i też czymś, co otwiera nas na nowe doświadczenia, co wydaje nam się jak najbardziej potrzebne, bo jest takim, że tak powiem, bardzo optymistycznym spojrzeniem w przyszłość, a co wydaje mi się jest nam wszystkim potrzebne.
So hi, I'm Tomislav Ŝilipetar from Croatia, and I'm an academic artist, and I just want to say hi and invite you to see the exhibition Weightlessness here in Katowice.
With, yeah.
Tomislav, I would like to ask you about your series of work. What was your background? What was your way of thinking when you created this theatrical figures in the lonely spaces?
Yeah.
Please tell me something about it.
Yeah, well, at first it was just about the loneliness and about the distancing, because it was made in COVID time. So, it's like distancing, not touching each other, gestures that are visible, and the colors, the lack of colors, just the black and white, the dark and the light, like light and very heavy. So it just combines together into the lines and colors. So it floats. That's how I see, and every painting is connected one to another. So when they're together, they're like together, and when you look at the painting, it's very lonely actually. So it's very theatrical, yes.
But yes, but also I would like to ask you about the color that you use, because you would like to put those opposite points, like very bright and very dark, in a special characters, and this use of colors distinct them from the whole series.
Yes.
Why was that?
Yes, the dark and the light, right? The black and white. It's you know, there was inspiration from Baroque as well, because Baroque was dark and there was light on the person, like really theatrical. And here I just chose white and black background to just enhance the figures and to enhance the gestures. And the lines are actually made with graphite pencil on the painting.
Oh, I see.
So it's a drawing on the painting. So
And this whole series combine a very specific use of blue
yes, yes.
color, and how would you see that? Because it is very distinguished and it's almost symbolic for this post pop.
Well,
<laughs>
it's, yes. It's symbolic for me. I always use the blue, and here there's a lack of blue actually. The blue was supposed to be around instead of black. But the blue is always for me melancholia, and it's just the, not the sadness, just the feeling that something is not very happy, so, but not very bad as well. So there is hope. So I always infuse the hope inside the painting. So it's kind of melancholic feeling of blue, and the blue is always connected to melancholia. So for me, it's just something that I always do in the art. So it's always the blue, that feeling.
And also this is very characteristical for the Baroque period, the way that people understand melancholy like a state between, like our weightlessness.
Yes, yes, yes.
So <laughs> we have,
It is, yes. It's like a limbo, between the sadness and happiness, but it's like limbo between two worlds for me.
yes, that,
And this is the limbo between body and soul, somewhere in between. And that's why we see the, how do you say, anatomy of people, especially the head, ear, and eyes, and the hands, of course.
yes, of course.
Dzień dobry, nazywam się Natalia Wirmańska i chciałabym serdecznie zaprosić na wystawę Stan Nieważkości.
Natalio, chciałabym Ciebie zapytać przede wszystkim o to, jak Ty rozumiesz stan nieważkości. Czym jest on dla Ciebie?
Dla mnie jest to czymś, co mogę nazwać oderwaniem od rzeczywistości, bo tak naprawdę moje prace są troszeczkę oderwane od rzeczywistości, ponieważ obrazuję sytuacje czy osoby, których nie znałam i nie znałam ich życia, ich historii, więc też nie wiem, jaka ta rzeczywistość była. No i dodaję do tego swoje osobiste historie, więc gdzieś ponad to wszystko, można powiedzieć, gdzieś tak lewituję, więc jest to dla mnie właśnie coś takiego.
Czyli podsumowując, dla Ciebie stan nieważkości jest kreowaniem przeszłości, przeszłości Twojej rodziny i Twojej również.
Tak, oraz zdarza się, że osób, których nie znałam, gdzie sobie właśnie te historie dopowiadam.
Chciałabym przede wszystkim zapytać Ciebie również o to, jak operujesz kolorem, bo kolor jest w Twoich pracach czymś bardzo ważnym. I chciałabym przede wszystkim zapytać, jak Ty go czujesz? Czym on jest dla Ciebie właśnie w tej tematyce, którą podejmujesz?
No właśnie kolory, które wykorzystuję do danych obrazów, są dosyć kontrastowe i mocne.
I być może przedstawiając jakieś trudniejsze historie, sytuacje, nie używając samej głębokiej czerni, takich potocznie nazywanych mrocznych kolorów, chcę właśnie się oderwać i poprzez użycie czerwieni czy pomarańczu, kolorów takich pozytywnych, bardziej może nie wymusić w odbiorcy, ale poruszyć pewien impuls do przemyślenia niektórych rzeczy i żeby też te kolory potrafiły obudzić w odbiorcy to, co on sam czuje, żeby one nie były po prostu czymś płaskim, jednolitym. Tak mi się wydaje.
Dziękuję.
<laughs> Dziękuję.
Dziękuję.